No i tak, siejemy izeryt i twardo w polu, tak się prezentuje. W zimowej aurze. Tu jest uszkodzone błotnik, tak schodzi. Teraz ja będę kleił, żeby oryginalny był. To żywica tylko. O, i ten rozsiewacz jest z roku dwa tysiące piątego. Tutaj jest koło M X L, to jest, ja zarysowałem, to zamalowane. To jest nadstawka robiona, koroduje. Ale tak poza tym, tam gdzieś jest na tych y, osłonach od tarcz, to korozja. Nie ma na nim korozji praktycznie. Mało gdzie jest. Gdzieś dopiero wychodzi. Siano jest i myty jest. Siano jest i myty jest zaraz. Tu gdzieś wychodzi korozja, to, to zastawka robiona. Tu gdzieś było przetarcie. No tu nie do malowania są. Ale tutaj, żeby on korodował, tu wiadomo, co zahaczone było, zamalowane jest. Łopatki są wymienione w tamtym roku, bodajże, bo dwa lata temu. Bardzo mocno się przy wapna wycierają te łopatki. Ale bardzo długo wytrzymały te oryginalne, bo były chyba moim zdaniem były nawet grubsze niż te, albo takie same. Bardzo mocno łopatki są. Sieje dużo, teraz już dużo mniej siany jest, bo jest R S M. Ale dużo wapna było siane. Tak samo. Także ja jestem z tego zadowolony, tego rozsiewacza. Kiedyś miałem zamiast zmienić na dwa i pół tysiąca był z kwasówki, ale był sprzedany już. No X bodajże był. Rama chyba jest główna normalnie, a cały jest zbiornik z tą podpórką. Nie, podpórka jest normalna chyba jest. Reszta jest kwasówka. Czy podpórka jest kwasowa? Nie pamiętam teraz. I ma, tamte mają tu osłony. Mój tu nie ma żadnego osłony. Do tej pory on służy. Wysiew jest regulowany obrotami silnika hydraulicznego i podaje lewa, prawa strona tarczy lub wyłączamy tym mechanizmem przesuwan, przesuwnym na lewą lub prawą stronę. To jest ręczny. Jest opcja też hydrauliczna. Dobrze, lecimy dalej. Pozdrawiam.